Dotarłem do latarni morskiej i na razie mam w planie z tego miejsca, w którym jestem, robić dwa rodzaje zdjęć. Jedna z bardzo krótką ekspozycją. Dołożyłem filtr polaryzacyjny, żeby nieco przyciemnić wodę, żeby dać jej więcej kontrastu. Ustawienia zdjęć to 1/1000 sekundy, f4, ISO oczywiście 100. Za jakiś czas, kiedy skończę próbować złapać ten najlepszy moment, który chcę zamrozić właśnie takim krótkim czasem naświetlania, dołożę filtr ND6, może nawet dziesiątkę i zobaczę, jak wychodzą zdjęcia z długą ekspozycją. Potem mam w planie wybrać się dalej brzegiem, żeby poszukać dobrego miejsca na zachód słońca, który będzie za jakieś 3,5 godziny, więc mam jeszcze sporo czasu, żeby znaleźć miejscówkę na zachód słońca. Żeby móc robić zdjęcia z naprawdę długą ekspozycją, 30 sekund, musiałem założyć aż dwa filtry ND, dziesiątkę i szóstkę, czyli łącznie aż 16 stopów, dlatego że jest tak bardzo jasno. Ustawienia zdjęć to F5, tak jak mówiłem, 30 sekund, ISO 160. Zaraz zobaczę, jak to wychodzi. Chyba nie do końca fajnie. Także raczej w tym przypadku dużo lepiej wypada całkowite zamrożenie ruchu wody niż go rozmywanie. Myślę, że przy zachodzie słońca może wtedy to wyglądać ciekawiej. Przyjazd nad ocean był super pomysłem, bardzo mi się to podoba. Problem tylko w tym, że światło jest po prostu tragiczne. A może to nie jest problem, tylko po prostu mam chwilę przerwy. Mam nadzieję, że po zachodzie słońca albo chwilę przed zachodem słońca światło zrobi się bardziej miękkie. Pewnie widzicie nawet teraz na mojej twarzy, podejrzewam, że jedna strona jest przepalona, druga jest wręcz za ciemna. No niestety twarde światło bez ani jednej chmurki tak działa. Czekam na to, aż światło się poprawi. Idę zaraz dalej do kolejnego małego miasteczka. Podobno jest tam jakiś targ, o tej porze pewnie będzie zamknięty, ale chcę zobaczyć, jak wygląda. Myślę, że jutro rano tam wrócę. No jest tam też McDonald's, także zjem coś dobrego. Jestem w miejscowości, która nazywa się Mathosinhos. Tak wygląda plan miasta. Później poszukam na necie, gdzie jest właśnie ten rynek, bo jutro rano chciałbym tutaj wrócić. Jestem wykończony, ale zadowolony. Robię przerwę, aż słońce złagodnieje. Jakieś godzina 10 do zachodu słońca. Zjadłem i chwilę odpocząłem, a w międzyczasie światło zmieniło się z bardzo twardego, takiego ostrego Bardzo ładne, żółte, złotawe. Będzie tylko lepiej, także idę na miejscówkę. Powoli będę się rozstawiał i mam nadzieję, że zrobię najlepsze zdjęcia dzisiejszego dnia. Niestety w McDonaldzie postanowili mocno przetrzymać moje zamówienie, przez co spędziłem tam dużo więcej czasu niż planowałem. Nie było mowy, żebym dobiegł na miejscówkę, gdzie chciałem fotografować zachód słońca, więc zdjęcia zrobiłem tutaj. Niestety zamiast filtrów i zabaw z ekspozycją, tak jakbym chciał, z jej czasem, musiałem dosłownie w ostatnich minutach praktycznie tutaj wbiec. Miejsce jest bardzo ładne, także myślę, że zdjęcia będą spoko. I ratowałem się po prostu robiąc zdjęcia bezpośrednio pod zachodzące słońce i robiłem bracket minus 3 ekspozycję, 0 i plus 3. Posklejam to w HDR i mam nadzieję, że będzie spoko. Zobaczymy. Przez to, że pracuję z tym aparatem już kilka lat, znam go na wylot, znam jego możliwości, wady i zalety. Wiedziałem, co zrobić, jak go ustawić, żeby w ciągu dosłownie paru sekund zrobić fajne zdjęcia, wykorzystując ostatnie minuty, ostatnie sekundy dobrego światła. Okazało się, że warunki się bardzo zmieniły w międzyczasie, poziom wody mocno opadł, pokazało się dużo fajnych innych miejsc, które mogę fotografować. Przez to, że przyszedłem później niż planowałem, nie miałem czasu zaplanować nowego miejsca, nowych ustawień i tak dalej. Miałem na to dosłownie parę sekund, wykorzystałem to, co miałem pod ręką. Myślę, że powinno być dobrze. Przynajmniej zdjęcia na razie w aparacie wyglądają fajnie. Miejsce jest niesamowite. Zrobiło się już całkiem ciemno. Założyłem obiektyw 12 mm Samyanga z jasnością 2.0. Tutaj za mną dosłownie kilkanaście metrów już jest ocean, także idę na brzeg. Ustawię się na jakichś kamieniach, żeby mieć całkiem fajny pierwszy plan. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić fajne zdjęcia gwiazd. Na razie widać je kiepsko, ale postanowiłem, że nie będę czekał w nieskończoność. Mam pół godziny do autobusu, także mam spokojnie jakieś 20 parę minut na robienie zdjęć. Pora kończyć na dziś. W trakcie robienia zdjęć miałem jakiś problem z kartą pamięci. Mam nadzieję, że nic strasznego się nie stało, że nie przepadł mi materiał, który zbierałem przez parę godzin. Idę do hostelu. Jestem bardzo, bardzo ciekawy tego, jak wypadły zdjęcia nocne. Jeżeli wszystko wyszło ok, wrzucę je na koniec. Cześć.